Czego pan oczekuje po tej edycji? Czego się pan boi? Albo co pan chowa w rękawie?
Hmm. Kompletnie się niczego nie boję. Dlatego, że, że owszem, warto mieć w sobie pewną tremę, pewien poziom tremy i to zawsze, we wszystkim w życiu. Natomiast lęk to jest coś, czego trzeba unikać. E, ale hmm, jeśli chodzi o program, czekam na jakieś niespodzianki. Zresztą te niespodzianki na pierwszym etapie się pojawiły już. I mm, niezależnie od tego, co zobaczycie w telewizji, bo to jest jednak pewien montaż, tak? I, i pewna dramaturgia, która jest tworzona na potrzeby show. Natomiast faktycznie były dwa czy trzy takie momenty, kiedy, e, kiedy łzy, które <laughs> będą w tej telewizji pokazywane, były prawdziwe. Może nie moje <laughs> akurat, bo ja swoje staram się chować, ale e, były takie dwa, trzy momenty, w których właściwie ja chciałbym powiedzieć, że, że, że ja, jakiś rodzaj zaskoczenia, prawdy, osobowości, który się pojawił w tych zawodnikach, predestynuje ich do tego, żeby dzisiaj zabrać się do nagrywania płyty. Żeby już nie, nie uczestniczyć dalej w programie, tylko po prostu dać sobie spokój z programem, tylko naprawdę robić swoje. I e, to jest taka tęsknota, to jest wyraz tęsknoty do czasów, w których ja zaczynałem, czyli do, do tego, kiedy naprawdę na początku robiło się muzykę, a potem dopiero stawało się do konkursów. Dzisiaj to jest e, odwrotnie, staje się do konkursu, a potem zaczyna się robić muzykę. No ale okej, taka jest, e, takie jest prawo dzisiaj, dzisiejszej rzeczywistości i trudno się jej sprzeciwiać.